Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles u mnie na kanale. Pod poprzednim materiałem zostawiliście tyle oto pozytywnych ocen. Fajnie by było, gdyby pod tym filmem udało się ten wynik przebić, zwłaszcza że dzisiaj będziemy grali przeciwko innym graczom. Wreszcie, prosiliście mnie o to, także dzisiaj nagrywamy tryb Random Trio Speed Bananza, który jest naprawdę ciekawy. Mecze za dziesięć tysięcy medalików, więc też nie będę grał na łatwych graczy. Grałem już godzinę przed nagrywaniem ten tryb i uwierzcie mi, nie będę grał na łatwych graczy. <laughs> Także myślę, że będzie ciekawie. Zanim zaczniemy, ja wyświetlam wspierających na ekranie. Bardzo wam dziękuję za to, że wspieracie mój kanał. Zapraszam was również na G dwa. Link do strony znajdziecie w opisie. Jeżeli szukacie jakichś fajnych gierek po korzystnych cenach, to być może coś tam znajdziecie. Już nie przedłużam, przejdźmy sobie do właściwej części tego materiału. Okej, e, mamy tutaj, tak jak widzicie, Random Trio Speed Bananza. O co chodzi? Trzy randomowe wieżyczki, również randomowe powersy. Mamy podwojone e, początkowe pieniążki oraz podwojony przychód. Dodatkowo baloniki w związku z tym, że to jest speed, możemy wysyłać dwie rundy wcześniej. Gry tutaj są naprawdę bardzo dynamiczne. E, ja będę starał się zawsze, jeżeli będę widział, że jakaś gra może trwać super długo, to będę starał się ją, wiecie, przerolować, ale nie zawsze, no czasami może być tak, że na tym odcinku zagramy tylko jedną długą grę, ale wydaje mi się, że i tak nagram z tego trybu dla was dzisiaj jeszcze ze dwa albo trzy odcinki i po prostu zobaczę, jak ten się przyjmie, rozłożę je jakoś w czasie, powiedzmy na przestrzeni tygodnia wrzucę ze dwa albo trzy odcinki z tego trybu, bo ja go bardzo lubię. Ogółem dzisiaj pograłem sobie już z godzinę i jak możecie zobaczyć na prestiżu, e, jestem na minus dziesięć tysięcy. To nie jest zły wynik, zważając na to, że ja praktycznie w ogóle aren od dłuższego czasu nie grałem. To oznacza po prostu, że mniej więcej wygrywam tak pięćdziesiąt procent meczy. Wygrywam i przegrywam pięćdziesiąt procent meczy. E, naprawdę trudni gracze tutaj są. Udało mi się dzisiaj wygrać na kogoś, kto miał dwanaście tysięcy wygranych i cztery tysiące przegranych. Okej, no tutaj akurat mamy gościa sto osiemdziesiąt jeden wygranych, sto osiemdziesiąt przegranych. E, no może tak średnio. Okej. Mamy te powersy, tutaj mamy, to jest ten lightning. Okej, dobra, mamy też farmy, inżynier, łódź podwodna. Okej, możemy zagrać całkiem ciekawie. On daje minkę płaczącą, ponieważ e, w sumie nie wiem dlaczego, pewnie się mnie boi. On nie wie, że ja też nie umiem grać. <laughs> On nie wie, że ja nie umiem grać. Mam dos- dosyć dobry mam win rate, ale to dlatego, że ja grałem na... Ojejku, kobry... Ojejku, kobry, farmy bananów i ten. No to niezła jazda. Od razu trzeba na niego wysyłać, jak tylko mogę. Od razu lecimy na typa. Od razu instant lecicie na typa z balonikami. E, pójdziemy może pod tego double tapa. Wydaje mi się, że on powinien mi trochę pomóc. E, double tapa. E, nawet nie wiem, czy niedobrze byłoby jakoś zboostować. Aha, no mamy jeszcze tego lightninga. Tak, tak, tak. Trzeba pamiętać, że jeszcze ten lightning jest. Ogółem tak jak widzicie, zaczynamy mając pięćset przychodu. To dosyć dużo. Dobra, pójdźmy sobie Pyk, puśćmy teraz Lightninga. Teraz my z kolei. E, zagrajmy teraz może, o, w ten sposób, żeby kobry dodawały mi dodat-, w sensie, no, żeby, żeby po prostu zagrajmy tak, żeby kobry dodawały mi golda. On, zauważcie, nie poszedł pod tego double tapa. To jest dosyć specyficzne, że ja poszedłem pod te, ten podwójny strzał. Zazwyczaj się chyba tego nie robi. Ja to zrobiłem tutaj dlatego, że em, mamy tylko kobry do obrony, a ten double tap jest najlepszy. No jeżeli chodzi o kobrę, no to, no wiecie, no kobra nie jest zbyt mocna ogólnie do obrony. Ten double tap wydaje mi się naj, najsensowniejszy. Czy tak faktycznie jest? Zaraz się przekonamy. Zagrajmy tego Lightninga w tym momencie. Okej, wydaje mi się, że on jest jakoś tak e, dosyć bliski e, przegranej. Możemy zboostować te kobry używając Monkey Village. Może jakoś tak bardziej. Nie, no może jednak tu. I tak, o. Niech zwiększymy im popping power tutaj, tutaj zwiększmy im zasięg. E, to wydaje mi się, że e, od razu boostujemy. <laughs> W sensie to jest trudny rush, taki do wybronienia, więc od razu też zagrajmy Lightningiem. On chyba Lightninga nie ma. Wydaje mi się, że jak ja go teraz tak samo zrushuję jak on mnie, to powinien to przegrać. Nie, jednak ma Lightninga. Nie ustajemy, będziemy go ciągle rushowali. Będziemy go ciągle rushowali, póki ten Lightning mu się nie skończy. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Wydaje mi się, że... No i to koniec. Mecz za dziesięć tysięcy medalików. Ten dosyć krótki. <laughs> Fajnie, że się udało. E, zasadniczo wygrałem, bo chyba trochę lepiej za- zacząłem z tym double tapem. Tak mi się wydaje, że to mi zagwarantowało zwycięstwo. Mam wrażenie, że on też na początku szczędził trochę powersów. Być może też dlatego przegrał. No ciężko stwierdzić, nie był to zbyt wymagający przeciwnik, tak czy owak. E, cieszę się, że pierwszy mecz udało się wygrać. Zobaczmy, co my tu mamy. Fajne jest to, że te powersy można czytać. Redukuje pierce, attack speed oraz zasięg wszystkich wież przeciwnika o dwadzieścia pięć procent na osiem sekund. Bardzo mocne. Mm, Okej. Zwiększa speed dwóch następnych Moabów. Boostuje attack speed i zasięg. Okej. Zagrajmy tym, czym mamy, czyli... Fajnie, mamy armatę i małpkę z shurikenami. Sorki, jak będę też trochę mniej komentował, ale ja tu się naprawdę mega muszę skupić. Zacznijmy od armaty, chociaż e, to jest tryb speed, więc on zaraz wyśle na mnie, on zaraz oczywiście wyśle na mnie, zagrajmy close, e, wyśle na mnie prawdopodobnie szybkie balony, ale nie musimy się tym przejmować. E, to już, to już był trochę lepszy gracz, o właśnie o tym mówię. Szybkie baloniki mamy. Okej, teraz mnie spowolni. Nie szkodzi, nie będziemy zużywali boosta, nie widzę powodu, żeby zużywać na to boosta. Wydaje mi się, że niepotrzebnie on zużył to. Zadał mi zaledwie dwadzieścia obrażeń. No ale nie wiem, nie chcę go oceniać, bo no wiecie, ja nie jestem... Już dawno nie grałem, znaczy nigdy nie byłem jakimś wybitnym graczem, to od razu trzeba powiedzieć, ale też dawno nie grałem, nie? Więc zauważyłem na przykład, Kilka zmian w stosunku do tego, e, jak kiedyś grałem ten tryb, a jak teraz gram. Na przykład bardzo mało osób zaczyna od łodzi podwodnej. Nawet jak mamy łódź podwodną i jest mapa, na której moim zdaniem opłaca się nią grać, to bardzo mało osób zauważyłem, że e, właśnie ją stawia na początku. Nie wiem dlaczego. Może była jakaś zmiana, o której mi nie wiadomo. Ja grałem tą łodzią podwodną dalej i dalej dobrze mi się nią gra. Okej, generalnie musimy się skupić na samym początku na po prostu na zbieraniu przychodu. On tym Bloonjitsu powinien bez problemów się wybronić, ale pamiętajcie, że tutaj na tego typu trybach to nie ma specjalnie stresu, przynajmniej na początku, ponieważ no macie bardzo dużo golda, więc tym bardziej, no tak jak widzicie, nawet jeżeli coś wam się zacznie przedostawać, to najprawdopodobniej będziecie mogli szybko kupić jakieś ulepszenie, które spowoduje, że opanujecie sytuację, tak? Ten mecz może być dosyć długi, e, tak jeśli mam być szczery, ponieważ no Bloonjitsu to są takie małpki, którymi można zagrać naprawdę długo. <laughs> I no prawdopodobnie dodatkowo wiecie, no mamy niby Powers, który przyspiesza Moaby, ale jednocześnie mamy małpkę z shurikenami, która y, ulepszona pod skilla, przypominam, jest w stanie te Moaby y, spowalniać, więc w sumie no niewiele to zmienia, tak mam wrażenie. Pamiętajcie, że przychód najbardziej opłaca się zbierać właśnie różowymi balonikami. Powinienem uważać na rundę jedenastą. E, jest szansa, że w rundzie jedenastej on by mnie mógł pokonać. Tak wam powiem. Nawet mógłby, mógłby mnie teraz pokonać, tak mi się wydaje. Nie wiem, dlaczego nic nie robi w tym kierunku. Wyślijmy trochę zeber. Zobaczymy, co on zrobi z zebrami. Okej, kamopancerz. Hmm. No oczywiście, trzeba będzie w ten sposób zagrać. Cripple, okej. To, to będzie dla nas trochę niebezpieczne. Musimy... E... Okej, zagrajmy w ten sposób. Dwa razy Bloonjitsu, tutaj również stunowanie. On już nie ma tego cripple, więc e, wydaje mi się, że to nas stawia na trochę zwycięskiej pozycji, bo my mamy jeszcze dwa razy do użycia mm, ten powers. Spoko, nie wiem dlaczego myślał, że to mnie jakby pokona. E, rozumiem, nie mam nic faktycznie, co jest w stanie bić kamopancerz. Zresztą on chyba nawet też. Nie wiem, czy... No tak, przez spajki to... Spajki są w stanie bić, no tak też mi się wydawało. Postawię sobie tutaj jedno Spike Factory, a to tylko i wyłącznie dlatego, że będę chciał zacząć spamować skillem, tym za sześć i pół tysiąca. Jeżeli on będzie mnie raszował czymś niebezpiecznym, to po prostu zacznę używać tego skilla i wydaje mi się, że powinno być po problemie. E, rozważam wysłanie na niego dwóch e, B F B. Mógłbym wysłać Zonga. Mm, dwa, chociaż wydaje mi się, że dwa B F B e, mogą wystarczyć. Ciężko stwierdzić, powiem wam szczerze. E, ciężko mi stwierdzić. E, zaoszczędzimy trochę pieniędzy po prostu i spróbujemy. On na pewno hmm, rozstawia już trochę tych armat pod sterowce. Boi się, że ja na niego wyślę Zonga, tak mi się wydaje, że boi się, że ja na niego wyślę Zonga. Ja wolę na niego wysłać B F B.
Mm, przydałoby się zbić tutaj te, te spajki. Mm, bo inaczej... Inaczej, jeżeli nie zbiję tych spajków... No zagrajmy to Cripple, chociaż... Boję się, że to mi zbije te moaby? Te spajki? Sam nie wiem. Wyślemy na pewno dużo zeber. Okej, on gra na mnie zomga, to nie będzie łatwe do wybronienia. Musimy się... Okej, skupić tutaj na kilku rzeczach. Zagrajmy dwa razy ten Powers. E, teraz... Aha, okej, on zginął, spoko. Ale udało nam się zbić zomga. Generalnie wydaje mi się, żebym sobie poradził. Potem musiałem znowu pójść pod ma- małpkę, która spowalnia. Nie jestem pewien, czy dałbym radę, ale fajnie, że się udało. Dobrze widzieć, że są gracze, z którymi jeszcze sobie <laughs> radzę. Ale ciągle czekam, aż trafimy na kogoś z topki. Miałem naprawdę fajny mecz z gościem, który był top jeden na świecie. Um, no tutaj mamy na przykład kogoś, kto jest dosyć, wydaje mi się, że no srebro, tutaj ma srebrną odznakę, ale pewnie zaraz sobie zobaczymy. Mamy tarczę. Okej, koszt camo i regrow upgrade'ów jest zredukowany. dwieście dziesięć. Mm, no, nie jest to jakiś wybitny gracz. E, tak mi się wydaje. W sensie nie jest to jakiś pros, o, w ten sposób. Także mam na, jestem raczej dobrej myśli. E, zaczniemy sobie może od e, małpki z bumerangiem. Mm, I może od tej e, tutaj biomechanicznej łapki, czy jak zwał, tak zwał. E, no i teraz na niego sobie wysyłamy oczywiście baloniki. Mamy tarczę, mamy ten powers, który zwiększa range e, moich wieżyczek i on znacznie zwiększa ten range. Praktycznie on tak robi, że prakty-, praktycznie na całą mapę macie ten range. Jest naprawdę mocny powers, więc w sumie spoko. On poszedł pod tego, okej, no on jest dobry na grupy balonów. Jak wyślę różowe balony, to trochę powinien mieć problem, ale patrząc na to, jak długa jest ta mapa, zobaczcie, widzicie? Ten, e, ta małpka tak ulepszona, z różowymi balonami radzi sobie średnio. Okej, i teraz tak, tutaj ja postawię kolejną, tak ulepszoną jak on ma tutaj. I jeżeli on nie będzie raszował, raszował jakimiś kamo balonami, to ja sobie ją ulepszę tutaj na te dwa ostrza. E, znaczy na te kręcące się ostrza. Tylko że muszę pamiętać, że... E, znaczy w sumie, czy ja muszę to robić? Wystarczy w sumie, że na mortarze bym wziął flarę tak naprawdę, nie? Na grupy balonów, no to w sumie na grupy balonów, no to mam mortara, który jest praktycznie no, najlepszy do obrony na grupy balonów, co by nie mówić. Tylko że no mortar jest dosyć drogi. Ale w sumie... W sumie... Eee, nie będę szedł pod flarę. Chociaż nie mam nic, co zdejmuje kamo, to może dwa mortary musiałbym postawić wtedy. Hmm.
No właśnie, no właśnie. Może jednak najpierw pójdziemy pod tego za cztery i pół. Bo on jednak daje mi jakąś defensywę na kamo. On jest oczywiście słaby na kamo ceramiki, to należy pamiętać, że on z kamo ceramikami radzi sobie średnio. Tutaj chyba mam jakieś drobne kłopoty. A czy coś mi się zaczyna przedostawać? Tak mi się wydaje przynajmniej. On trochę przystopował. Mm, nie wiem, czego się spodziewać. Czy on wyśle na mnie... Dobra, zagrajmy to. Nie wiem, nie wiem co on zrobi, więc... Okej, on, on postawił to samo. Okej. Eee, hmm. Zawsze tutaj mam skilla. Mógłbym zachować trochę golda. Bardzo mocny jest też śmigłowiec. Musimy pamiętać, że ten za czternaście tysięcy jest bardzo mocnym ulepszeniem. Eee, zagrajmy tak? Nie, mogłem na szesnastą rundę poczekać. Dobra, to jest trochę risky, tak jak zagrałem. Mogłem na szesnastą rundę poczekać. Okej, on ma też śmigłowiec, który widzi kamo, więc automatycznie ma problem z głowy, jeżeli chodzi o te, o te balony. Mm, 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 mm. Dobra, mamy śmigłowiec na pursuit. On oczywiście już postawił ten za czternaście tysięcy. Eee, wysyła na mnie dużo kamo. Okej, wystarczy, że wybronimy to skillem. Nawet nie muszę się... Możemy sprzedać od razu. Postawmy ją z powrotem. Eee, I myślę, że śmigłowiec bez problemu na ten za czternaście tysięcy. No i chyba farmimy przychód. To może być jedna z tych długich gier, gdzie będziemy grali śmigłowcami i tak p. Tak mi się wydaje, że gra ze śmigłowcami raczej zazwyczaj e, zalicza się do tych długich gier. <laughs> No więc zobaczymy. On widzę, że zagrał tego mortara. E, Okej, całkiem ciekawie. No oczywiście jest to mortar pod stunowanie. Prawdopodobnie mm, boi się, że wyślę na niego... Tylko co ja mogę na niego wysłać, żeby go pokonać, tak szczerze? No mógłbym go przeraszować tymi sterowcami, ale to go raczej nie pokona. Dobra, zobaczmy, co on zrobi. <laughs> Odpali skilla? Chyba nie. Nie przestraszył się. Niedobrze. <laughs> Niedobrze. Byłem ciekaw, czy odpali skilla, ale, ale nie odpalił. No dobra, trzy tysiące. Moglibyśmy się zatrzymać może na moment, bo weźmy to The Big One, to im pozwoli... Jak, jakby, jeżeli już zniszczę sterowiec, to nie muszę się martwić o te balony, które tam potem, e, potem zostaną, bo ten The Big One powinien mi bez problemu, e, powi- powinienem po prostu bez problemu to wybronić z tym ulepszeniem. Cokolwiek tam nie zostanie. E, Okej, on wysłał na mnie Zomga.
To może być dosyć trudne, tak szczerze, do obrony z tym, co mam. To będzie chyba bardzo trudne. To może być mój koniec. Muszę się zastanowić. Dobra, zagrajmy tak, zagrajmy tę tarczę nieszczęsną. Mm, sprzedajmy to, e, za-, zboostujmy. Dodatkowo daje mi to speed attack. E, oczywiście jest jeszcze skill. No dawaj, nie mogę tego ulepszyć? No dawaj, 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 co to było? Ojejku, co ja zrobiłem? Co ja za śmigłowiec kupiłem? Spanikowałem. Nawet nie to chciałem zrobić. Kurczę, no... A, wiedziałem, że on to zrobi. Ale mnie zrobił. No nic, trudno. Wiedziałem, że on tak zagra, ale spanikowałem. Mogłem i bawić się skillem do... Jakby zongi w tej rundzie nie są jeszcze aż takie mocne. Mogłem to wybronić bez problemu. Przede wszystkim mogłem zbudować więcej śmigłowców. Dopiero wtedy zboostować. Mogłem bawić się skillem em, Mortara. Y, mogłem sprzedać tego The Big One i po prostu bawić się skillem tego Mortara stunującego. Miałbym wtedy więcej golda. The Big One na tym etapie był mi raczej niepotrzebny. No ale cóż, za błędy się płaci, no i ja zapłaciłem. <laughs> Zapłaciłem. No to, to jest dosyć, to jest taka runda dosyć na speedzie szczególnie trudna, no bo jednak można znacznie szybciej wysyłać te... Nie chcę grać Dartlingunem. Indoor Pulse, okej. Okej, tym bardziej ciekawa mapa. Mm. Szkoda, że on skipnął, to by była ciekawa walka. Yellow Brick Road. Okej. Mamy ninja małpkę, mm, snajpera oraz farmę. No dobra, zobaczymy. E, zaczynamy oczywiście od ninja małpki. Jest jedyne słuszne, jedyny słuszny początek <laughs> w tego typu grze. Nie wiem, czy nie, nie wiem, czy nie pozbierać trochę golda. Albo może zagrać kolejną ninja małpką. Może ja pozbieram trochę golda, póki nie będę miał tej za trzy tysiące i dopiero wtedy zacznę go raszować. Bo wydaje mi się, że... No spróbujmy tak. Teraz oczywiście jestem do, do tyłu w stosunku do niego, jeśli chodzi o przychód, ale zaraz będę jakby bez problemu mógł sobie poradzić z czymkolwiek on na mnie nie wyśle, a on teraz, on w ogóle teraz nie ma golda, bo na mnie wysyłał ciągle balony. Chociaż no to jest bananza, on też szybciej tego golda dostanie. Co, co to robiło, bo zapomniałem. Long Balloon Boost, okej. No w sumie to wy-, wyszło mu na lepsze. Wyszło mu na lepsze, bo zauważcie, że już ma i tak tego, te, tego Bloonjitsu. Śmieje się ze mnie. Dobra, dajmy płaczącą minkę. Udajmy, że tak miało być. Zagrajmy farmami. E, ogólnie polecam, pamiętajcie, że to jest bananza, więc jeżeli możecie, to polecam grać farmami, tak generalnie. Tak generalnie em, to się dosyć opłaca, szczególnie na bananzie. Zobaczcie, bananki mamy razy dwa, więc jakby próba pójścia pod bank jest dosyć... Zresztą on, tak jak widzicie, teraz, teraz zobaczył, że, że się opłaca. Sprzedał nawet jedną tą, jedną ninja małpkę. Spróbuję go przyraszować, skoro sprzedał jedną ninja małpkę. To wydaje mi się, o, na przykład puśćmy balonik z pancerzem.
Okej, on chyba nie ma tego... A nie, okej, on schował gdzieś snajpera. Tak mi się wydaje, że ma gdzieś snajpera, tylko jakby schował go za... Tu, tu jest snajper, widzicie? Hm, ciekawe. No niektórzy tak robią. Jest to nawet spoko opcja. Mm, okej, on już powoli widzę... Dobra, wiecie co? Trochę się... Bo on sprzedał, nie podoba mi się to, co on robi. Właśnie to tak mocno na naszą niekorzyść wygląda. Nie zdążę. Ajajaj, nie zdążyłem tego skilla. Już nie miałem żadnych powersów, które mogły mnie wzmocnić. No, zignorowałem defensywę i zwykły Regrow Rainbow Rush mnie pokonał. No nic, bywa. Chyba mamy dwa dwa albo trzy dwa, jeżeli chodzi o mecze wygrane i przegrane. Ale to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Sami widzicie, dużo gier, fajne i dynamiczne gry, z których można się dużo nauczyć. Są różne powersy, są różne wieżyczki i naprawdę, naprawdę sporo można się tutaj nauczyć. Zobaczmy, w sumie łatwo można zobaczyć, czy, czy jest dwa dwa, czy minus dziesięć tysięcy, no czyli dwa dwa jest najprawdopodobniej. Chyba cztery mecze zagrałem, dwa wygrałem, dwa przegrałem. Cieszę się, że dwa wygrałem na początku odcinka, bo to zawsze lepiej wygląda. Gdybym dwa przegrał na początku odcinka, to są osoby, które by nie zobaczyły tych wygranych, a tak to jest większa szansa, że znajdą się osoby, które przegranych nie zobaczą, bo nie każdy ogląda odcinki do końca. Jeżeli obejrzałeś do końca odcinek, nie wiem, możesz zostawić komentarz. Jaki komentarz możemy ustalić? Hmm, możemy coś ustalić e, fajnego, tylko nie wiem co. Nie wiem, napisz coś, po czym będę wiedział, że obejrzałeś do tego momentu. Wszystko w twoich rękach, liczy się twoja kreatywność. <laughs> Dobra, to tyle ode mnie, życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Wydaje mi się, że siadam teraz i nagrywam kolejny odcinek z R trzy Speed Bananzy od razu po tym, także myślę, że na dniach, a może nawet jeszcze dzisiaj, kto wie, ja nie wiem, będzie kolejny odcinek z tego Random Trio Speed Bananza, bo tak jak widzicie, tryb jest super, ja go bardzo lubię. No i cóż, trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!